Do Rocket League'a zawitał nowy sezon, a wraz z nim nowy Rocket Pass, nowy samochód, nowa mapa oraz nowe nagrody turniejowe. A więc w dzisiejszym odcinku ocenimy sobie te wszystkie cztery rzeczy oraz... <laughs> Ech, zapraszam do oglądania. R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League. Z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem bruz trzy procent zniżki. Link do strony w opisie. Moi drodzy, witam bardzo serdecznie w nowym sezonie, w nowym <laughs> sezonie. Ale zanim przejdziemy do nowego sezonu, pragnę oczywiście sprawdzić wraz z wami nasze nowe boosty za sezon jedenasty i wyglądają one następująco. Em, No. No co, moi drodzy, nagrody za sezon jak nagrody za sezon, chyba przyzwyczailiśmy się do tego, że e, dostajemy takie, a nie inne buściki, no czy komuś się podoba, czy nie, no macie nagrodę, prawda? Nagroda za sezon raczej nigdy nie należała do tych bardziej użytecznych, ale moi drodzy, nie po to tu jesteśmy, ponieważ zebraliśmy się tutaj razem, żeby uczcić nasz nowy sezon dwunasty, a w nim Rocket Pass, a w nim samochód, a w nim nową mapę. Także więc przywitajmy, moi drodzy, Rocket Passa, a w nim Porsche dziewięćset jedenaście. Nie no, autko, moi drodzy, bardzo fajne, tak szczerze bardzo fajne, tylko jest jeden malutki mankament, bo no jest prześliczne, prawda, dopracowane tutaj reflektorki, wszystko, migacze, super to wygląda. Jest malutki szczegół, malutki, ociupinka, taka malutki szczególik jest na hitboxie Dominusa. No dobra, moi drodzy, ale przejdźmy dalej i pamiętajcie, że na trailerach nowego sezonu widzieliśmy glitche, widzieliśmy, że motyw sezonu jest zgliczowany. Po tym odcinku napiszcie mi w komentarzu, jaki według was był motyw tego sezonu i czy to się ma faktycznie do tego, co pokazywali nam w trailerze. Pamiętajcie, że motyw teoretycznie to jakieś takie glitche, bugi, błędy w tej grze, prawda? Albo po prostu błędem jest granie w tą grę. Przechodzimy na stopień drugi w karnetu, a w nim mamy dekal do Porsche. Już kiedyś się na ten temat wypowiadałem, że samochody, które są w karnecie, powinny mieć od razu z bomby dekale do tego samochodu, prawda? Tak jak Octane ma specjalny dekal, tak samo to powinno mieć. Także no co, te dekale to po prostu zapychacze w Rocket Passie. Przechodzimy do... No, <laughs> tutaj jeszcze taki napisik na Rocket Passie za darmo, prawda? Kapsułeczka i tutaj taki ciekawy baner, taki, no można powiedzieć, że spoko, prawda? Komuś się spodoba, banerek jak najbardziej spoczko. Przechodzimy do poziomu szóst, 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 sześć. Co to kur... No moi drodzy, zaczęliśmy z przytupem, prawda? Poziom szósty, a już nie wiemy, co się zbytnio tutaj dzieje. Jeżeli ktoś e, chciałby mi napisać w komentarzu, e, co to jest dokładnie, to z chęcią e, przyjmę taką odpowiedź. Przechodzimy e, dalej, mamy stopień e, numer siedem i mamy taki klawiaturowany, limitowany lakier. Dalej Hacktivist, mamy trzy, trza, trza... Moi drodzy, jeżeli wasz stary chciałby dołączyć do grania w Rocket League, to już się nie musi przejmować tym, że antena pięć G go dopadnie, prawda? Tutaj mamy taki oto dekal, powiedzmy limitowany, animowany Burnin. W ogóle zmieniłem na Octane'a, bo fajniej, fajniej na Octane'ie się sprawdza Rocket Passa. I mamy <laughs> Eh. O! sto kredytów! No, najlepsza możliwa rzecz w tym Rocket Passie aktualnie. I, I to nie jest żart. No dobra, jeszcze jest Porsche, ale na hitboxie to minusa. Przejdźmy sobie, moi drodzy, dalej. Dostaliśmy takie oto kółka, dość... Nie muszę się rozwodzić, prawda, nad kółkami, że mogliby zrobić deala z jakimiś B B S-ami albo coś i moglibyśmy dostawać bardzo fajne kółka co sezon zamiast takiego wysrywu, który totalnie nikt nie będzie grał, bo te kółka są ohydne. Dziękuję, dobranoc. Okej, um, dekal do Breakouta, Combedout, com, combat, Breakout, Combeda, Combida. Mamy taki oto telewizorek, prawda? Taki fajna obramóweczka, to zawsze na plusik, prawda? Takie malutkie szczegóły w porządku i mam <laughs> fajna antenka, kapsułka, super i dekal do Porsche, prawda? Do naszej Porszawy, to co mówiłem, że fajnie by było, jakby one już były w zestawie i... I tutaj graphic designer z dziewięćdziesiątych lat chyba pobawił się kółkami i przechodzeniem w takiego, taki fade, czy jak to się nazywa, throttle, czy, czy ten, to powinien być taki mem, graphic is my passion. No, brzydkie w cholerę, brzydkie w cholerę. Mamy tu, tutaj jakiś taki napisik, prawda? I baner, i baner sam w sobie na pewno przyjemny, jak jeszcze to Porsche będzie czarne, prawda? Czarny baner, to będzie naprawdę bardzo ładne, highly technical, proszę bardzo. I kolejne ku-, to, ale to... Idziemy dalej, dziewiętnasty poziom, ale dajmy się rozpędzić temu sezonowi, prawda? No być może coś będzie fajnego, być może zna... <laughs> No widzicie, taki, taki trailer spod kół na przykład, firewall, tutaj taki motyw hakerski, coś ten spod... No okej, w porządku, jeszcze powiedzmy, że się pochylimy nad tym pozytywnie. <laughs> Ja, ja pierdolę. Przyszykowaliśmy się już na święta, prawda? Rocket Passie w dwudziestym drugim stopniu, dalej X P, sto kredytów, kolejny, kolejny plus w tym Rocket Passie. Idziemy dalej i... <laughs> Co to są za kółka w ogóle? Co to są za koła? Se, se, ja, nie, naprawdę, jakby... Okej, zrzut nietypowy, kapsułeczka, dalej idziemy, dekal do Paladina. Do Paladina. Problem jest taki, że wy wiecie, jaki jest problem. To jest ilość osób, która gra Paladinem. Następnie dostajemy <laughs> antenkę z... Ja mam taką teorię, że po prostu zhakowany sezon złapał jajko, wiecie, bo tam w tle na przykład na trybunach kibicują nam w Rocket League'u jajka, więc może tu... Ech, tutaj dekal do Road, Roadhoga, Road, Road. A tu są ludzie, którzy grają Roadhogiem. Dalej mamy bardzo fajną obramóweczkę, to akurat top, B- podoba mi się, jedna z pierwszych jakby rzeczy, które naprawdę powiesz sobie zajebiste w Rocket Passie. Idziemy dalej, jakiś tam tytuł, kółka, kole... Czy ja muszę się nad tym rozwodzić? Wprowadźcie normalne felgi, ja czekam, czekam na normalne felgi. Idziemy dalej, moi drodzy, i mamy takiego oto busika jakby...
To komuś się może podobać, komuś mniej, mi absolutnie się nie podoba, idziemy dalej. I tutaj taki plaster, prawda? Plaster w motywie glitchowym, nie wiem, żeby zakleić dziurę na przykład, zalepić sobie oczy i odinstalować tą grę. A jeżeli chcielibyście się pokusić o kupno tego karnetu, to oczywiście z kodem Bruzuwa musicie ówcześnie wejść w sklep i wtedy przejść do faktycznie kupna Rocket Passa i wtedy zarobię na chleb. Więc dziękuję. Idziemy, moi drodzy, da... <laughs> Może będzie taki easter egg, w którym jak będziesz miał piłkę na dachu i ona się odbije od tego, to wybuchnie jak balon, zacznie tak... I o, o, i odleci piłka i się mecz skończy, bo piłki nie będzie. Dobrze, moi drodzy, dalej mamy dekal do Roadhoga. Ty, ale wy zauważyliście, że w ogóle nie ma dekali do Octane'a ani Feka? To chyba faktycznie zgliczowany ten sezon, że zaczynamy montować dekale do samochodów, którymi gra. Chciałem pokazać ile osób, ale przecież nie mogę wam nie pokazać palców, co pięć wam pokażę, kurwa. Dobra, słuchajcie, w sumie, żeby moje słowa nie poszły na wiatr, czy jak to tam się mówi, jeżeli do końca sezonu trafię chociaż jednego gracza Roadhogiem na streamie, czy na odcinku, żeby to było udokumentowane, to nagram jakiś bardzo fajny odcinek specjalny. Idziemy, moi drodzy, dalej, dostajemy zupdate'owaną Porszawę i bardzo ładne, no, no co by nie mówić, ale cieszy oko, to Porsche jest bardzo śliczne. sto kredytów, kółka kolejny, to z chipem tam w środku, czy, czy cosiek, nie wiem, brzydkie, po prostu brzydkie. Dominusy Midline, okej, no taki fajny dekalik i tutaj Bad Beat ten, ty gość wygląda jak ja, patrz. Tutaj jakiś taki trial spod kół, okej, taki no glitchowy powiedzmy. I przechodzimy do Goal Explosion. I to Goal Explosion jest fajne, fajne, po prostu fajne. I tutaj ciekawostka jest taka, że ta chyba dziewczynka, która tu tańczy, to była nad tym Neon Tokyo, które widzicie tą mapę już w tle jest zupdate'owane, bo to będzie mapa w tym sezonie, także ją sobie później sprawdzimy. A sam go, samo Goal Explosion, no wydaje mi się, że na, na... te czapki są coraz dziwniejsze. Okej, idziemy dalej i mamy tutaj limitowany lakier krzyżówka i jak na to, że jest za darmo, fajny. Okej, bąbelkowa tkanina, mamy tutaj taki dekal bąbelkowy. <laughs> W sumie ciekawe. Idziemy dalej i do Dominusa dekal z takim gościem piekielnym, taka trochę dynia, halloweenowy motywik. Okej, w porządku, kapsułka, idziemy dalej, jakiś awatar, tak, no, no wiadomo, te obramóweczki są w porządku i punk, metal, bez komentarza. sto kredytów, kolejne kółka. No i mówię, no na przykład, żeby zdjąć to plastikowe szare gówno, wypompować te koła tak, żeby wyglądały na felgi, którymi jeździsz na co dzień i zostawić ten, ten srebrny kolorek i może to by było jakoś ciekawsze, ale akurat w tym wypadku, no jest kółko, przepompowane kółko. O, boost taki firewall, proszę bardzo, spoko, jest boost, idziemy dalej, do, dopalacz, kapsułka, nijaki ten sezon, nie, nie, muszę to powiedzieć, nijaki, taki, kurwa, jest sobie, nie, dropnęli sezon, ni to glitchowane, ni to co tam wlepili ten, dobra. Pozytywu, Patryk, kurwa, przestań narzekać. Broadbolt, yy, taki spod kółek, okej, w porządku, no i taki fajny, ciekawy dekalik.
Chodźmy dalej, chodźmy dalej, proszę. Takie oto dekal limitowany, ale nie jest on w dalszym ciągu do Octane'a ani do Fenka, także trochę się dziwię i czekaj. Okej, do Porsche łowczyni, no taki dekal do Porsche, żeby był ciemnawy trochę, no spoko, no wprowadzili taki dekal jak wprowadzili, ale dalej, ten, ten Rocket Pass to nawet kółka, nawet, nawet już powiedzmy, że mnie posłuchali, są fajne felgi, prawda, znaczy fajne felgi, są fajne oponki, no to felgi trochę takie, eee. Okej, Lobit, taki dekal trochę wygląda jak taka y, posadzka, jak taki kibel w barze w latach dziewięćdziesiątych albo y, basen w amerykańskich filmach, no ciekawe, ciekawe, idziemy dalej, um, dopalacz kolejny, jakiś taki limitowany dekal i to wygląda ciekawie, to po prostu wygląda ciekawie, jeden z lepszych dekali, jakie w tym momencie możemy uświadczyć chyba. Um, kolejne jakieś kredyty, kapsułka, prawda, boost, boost to chyba już mieliśmy taki trial z botku, no boost, może ktoś sklei coś z tym bardzo fajnego. Okej, zajebisty banner, zajebisty, po prostu dziewięć na dziesięć, zajebisty. Dobra, przejdźmy dalej i dosta... <laughs> Yeah! Interchiller, ale w tym momencie zupgrade'owany. Co ja patrzę? Chodźmy dalej, moi drodzy, i mamy skórę węża do Merka. To jest naprawdę zgliczowany sezon. Dali do Merka dekale, do hot, hot Roda, czy jak to... A, idziemy dalej, tak kapsułeczka. W ogóle ciekawe, ile razy powiedziałem idziemy dalej w tym odcinku. Dopalacz P D, kredyty, yy, dekal, który mam wrażenie, że już był? Okej, kolejny poziom i intercooler odwrócony, czyli te, te kółka z, piąt z piątego tam... Poziom siedemdziesiąty i mamy, moi drodzy, Goal Explosion i Goal Explosion jest naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo ładne. Czy to będzie paintowane na biało, na czerwono, na właśnie różowo, czy jakikolwiek inny kolor, będzie to wyglądało po prostu zajebiście. Także Goal Explosion totalnie na plus. I dalej mamy itemy paintowane, także no co mogę powiedzieć, tu chyba nie ma tak naprawdę co dopowiadać. Mamy pomarańczowego, e, no co, Porszawę, jakąś tam fioletową Porszawę, ale te itemki w gruncie rzeczy to jest jeden wielki syf, no oprócz tych, tych Goal Explosion, prawda? One wyglądają jako tako, ale no powiedzcie mi, co to są za koła, mi się nawet nie chce ślęczyć nad tym, oglądać to. To, to jest po prostu tragedia. Ten sezon to jest tragedia, jeżeli chodzi o Rocket Passa, więc sam Rocket Pass tylko i wyłącznie dzięki temu, że jest tu Porsche, to daje trzy na dziesięć, bo normalnie to by było dwa albo jeden, no bo parę fajnych itemków jednak tam jest, a jeżeli skończyliśmy już Rocket Passa, to w takim razie płynnym, stepowym krokiem możemy przejść do nagród turniejowych. I moi drodzy, zaczynamy od Octane'a, do dekalu do Octane'a, taki, no powiedzmy clean dekal, prawda? Przez kolejne... <laughs> A, tutaj ki, ki, kij bilardowy?
Co? Dominus Buzzer, okej? Dominus Buzzer, mamy tutaj takie pszczoły, prawda? No niech sobie będzie. I toster. Mm. Okej, idziemy dalej i w miarę fajne kółka by były, gdyby, wiecie, znowu, no były posrebrzone, srebrne po prostu, gdyby nie miały tego niebieskiego, ale w gruncie rzeczy są to ok kółka. Ciekawe, idziemy dalej i... Idziemy dalej i dekal do X-Devila. Jako tako, jak X-Devilem nikt nie gra, tak dekal, okej, jest fajny. Dalej mamy... <laughs> Czemu to jest kret? Co tu robi kret górnik, okej? Powiedzcie mi, co tu robi kret górnik? Jakby, umówmy się szczerze, to, to, co tu robi kret? Dobra, przejdźmy dalej i dostaliśmy to... O ja pierd... Co to jest za sezon? Przecież to jest jakaś chujnia na kółkach. Nie wiem, kto tam ma kurwa takie pomysły, że wiecie, oni siedzą w firmie, tam, no wiecie, oni siedzą nad tymi pomysłami i ktoś musiał to zobaczyć i zatwierdzić i mówi: stary, zajebiste! Te koła to game changer. <laughs> Następnie mamy takie oto kółka Shellington, idziemy dalej i dekal sztywne frędzle. No i dekal, no tak, tak jak dekal fajne, do, o, uniwersalny nie jest on do Octane'a, tutaj mamy do Octane'a pomazany, ciekawy dekal. No tutaj seria w miarę spoczko dekali, dalej y, mamy boost spot, znaczy boost trial spod kół, ale nie jest on jakiś wybitny, szczerze, to jest ziemia. Dalej mamy, o, bardzo ciekawe koła, bardzo fajne felgi w sumie, zajebiście to wygląda, tak szczerze powiedziawszy. Tylko znowu, szkoda, że jest ten taki niebieski pomysł, ale gdyby wypadły na przykład czarne takie felgi, no można by było spróbować. Dalej zakręcone to... A, i ten krecik używa takiego boosta. <laughs> Wesołe pasy, moi drodzy. Dalej mamy taki oto dekal, też uniwersalny, spoko, no dekal jak dekal i tornado, bo ten, ten krecik rozpętał burzę. <laughs> Ten, ten krecik, Jezus Maria. No ale dalej co? Dalej będzie ciekawy jakiś dekal, Hypno, to jest jakiś pajęczy dekal, tak? I on się, on się tak ciekawie miga, okej. I jeszcze się tak... Ob... Ja pierdolę. Jaka sieka. Ten sezon to sieka. I ostatnie kółka, które... Wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd. Moi drodzy, skoro oceniliśmy już Rocket Passa i nagrody turniejowe, czas przejść do naszej śmietanki na samym cieście na torciku. Mamy do przetestowania Porsche, mamy do przetestowania nową mapkę, która wyszła w tym sezonie i jest to odświeżone Neon Tokyo, takie zgliczowane Neon Tokyo. I ja już sobie pograłem troszkę na tej mapce na streamku, także już <laughs> wiem, co wam powiedzieć. I moi drodzy, ta mapa jest zajebiście, moi drodzy, ciemna. Na tej mapie absolutnie nic nie widać. Ja nie wiem, co tutaj w ogóle, czym się Psyonix sugerowało, ale przecież już od X sezonów wiadomo, że na takich mapach absolutnie nie widać ani rywali, ani czasami piłki, się zlewa wszystko i w pierwszych odczuciach ta mapa ma takie... No jest inna, taka dziwna, przez te e, bandy, które są e, tutaj, takie marmurowe, to się wydaje, a raczej marmurowe, no taka, nie wiem, okleina, nie wiem jak to nazwać, to się wydaje takie szersze, takie pierwszy feeling z tą mapą, związany z tą mapą jest naprawdę bardzo dziwny. Druga sprawa jest taka, że ta mapa sama w sobie ma Czerwono-niebieskie kolory. To naprawdę jest zgliczowany sezon, ale to po prostu wygląda według mnie ohydnie. Nie wiem, jak wam się podoba ta mapa, czy ja po prostu, wiecie, już troszkę przesadzam, bo powiedzmy sobie szczerze, ja wam coś powiem, jakimi ja kategoriami patrzę. Gdybym miał to ocenić pod względem wyglądu, powiedziałbym, hmm, ciekawy design, hmm, ciekawy, wprowadzili coś nowego, okej, ciemna mapka, można powiedzieć, że jest zajebiście, prawda, że mapka jak najbardziej na plus ze względu na to, że to jest coś nowego, koniec jakichś takich e, jasnych mapek z drzewkami, prawda, natura i tak dalej, tylko że jest ciemna mapa. Tylko jaki mamy, moi drodzy, z tym związany problem? Moi drodzy, wyłączyłem teraz nameplate'y na powtórce dwa na dwa i patrzcie, gdzie są rywale, obserwujcie, gdzie są rywale. Zobaczcie, wezmę sobie teraz piłkę, prawda, chcę wziąć piłkę i nagle ktoś mi wyskoczył, widzieliście to? Tu nie widać rywali, to jest absurd, ale na tej mapie naprawdę nic nie widać. Teraz dopiero jak się skupicie nad tym samochodem, to widać, że ktoś tam podjechał. Albo no skupcie się na tym, co tu się dzieje. Obserwujcie na przykład tą akcję i powiedzcie mi, czy widzicie rywala. Nagle gościu jest przede mną, o, tepnął się nagle tam mój teammate, piłka tutaj, pyk. O, tutaj nagle pojawia się ktoś znikąd. O, znowu tutaj stoi Erbium losowo. Słuchajcie, jak wyłączycie te nameplate'y, to jest bardzo łatwy y, dowód na to, albo bardzo łatwo sprawdzić, czy ta mapa jest w ogóle grywalna, czy nie, czy jest coś na tej mapie widoczne, czy nie, bo to jest naprawdę dla mnie absurd, że tutaj absolutnie nic nie widać. Przecież ci ludzie się tak zlewają, że to jest bezsens, to jest po prostu bezsens. I możecie powiedzieć, tak Patryk, ale w gierce gra się z nameplate'ami i okej, macie tutaj rację, tylko chodzi mi o to, że czasami nie zwrócicie sobie uwagi, albo te nameplate'y nie oddają tego, czy blisko jest rywal was, czy daleko, więc w rezultacie gubi wam się tak jakby wizja boiska, bo nie wiecie, czy ktoś jest w powietrzu i was challenge'uje, czy po prostu jest daleko i nic się z tą piłką absolutnie nie stanie. A samo w sobie auto przez to, że ma hitbox do minusa, jest po prostu tragiczne, umówmy się, ale hitbox do minusa jest niegrywalny i jak teraz sobie odpalimy hitbox, to wygląda on następująco, czyli klasycznie troszkę przodu wystaje, klasycznie dupa też wystaje i możemy w niej dosłownie wbić się nią w ziemię. No i, no i co mogę więcej powiedzieć o tym samochodziku? Jeżeli chodzi o wygląd, dziesięć na dziesięć, no przecież odwzorowanie Porsche w tej grze no, z, ty, z tymi szczegółami, no to jest miód, cud miód w orzeszki w karmelu, ale jeżeli chodzi o sam w sobie hitbox, no to jest on po prostu tragiczny, prawda? A jeżeli stawiamy auto na hitboxie niegrywalnym, to samo w sobie auto staje się niegrywalne. Szczerze, dawno chyba nie było tak nijakiego sezonu, w sensie to Porsche, ty, tylko to Porsche kieruje ten sezon. Rocket Pass jest mega słaby, nagrody turniejowe jeszcze gorsze, mapa ohydna, ocena ogólna dwa na dziesięć. Nie wiem, jeżeli chcecie kupić Rocket Passa, oczywiście z kodem Bruzuwa, zobaczymy, co ten sezon przyniesie, ale samo w sobie, sama w sobie otoczka i początek sezonu to jest jakaś tragedia. Dajcie znać oczywiście, co wy sądzicie, bo na pewno są tu osoby, które nie popierają mojego zdania i z chęcią przeczytam wasze komentarze, także sekcja co, komentarzy tam pod spodem jest wasza. A w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, moi drodzy, cieplutko i do następnego odcinka.